Cześć, jestem Leo, a dzisiaj będziemy sobie grać w Robloxa i jak widzicie, Korea to nasza baza. To jest nasza baza. To są nasi budowlańcy. Jakby to nazwać? Ale się tu wejść? Da się. Okej. Idziemy sobie. Gdzieś. O, samolot. Samolot. Można? Nie można eksplodować. Pa. Pa, gościu. Okej. Odbieramy swoją kaskę. 85 dolarów. Drugiego gościa spawnujemy. I dobra, my sobie wyjdziemy. O, tu można, tam można jakieś auta. 500. Chyba tu też będzie jakieś auto, ale idziemy najpierw zobaczyć, jak tu będzie auto. A tu da się to otworzyć? Nie da się. Okej. Jakie będzie? Co? Czołg. To jest, nie wiem, gdzie jest czołg, tak, czołg. Ale to za Robuxy. Dobra. Idziemy po naszą kaskę. Ile mamy? Idealnie idziemy tam. Nie, nie możemy. Dobra. Idziemy z powrotem. Kup. Nie można. Nie można nic już kupić, bo mamy 115 złotych. 5 broni? Myślałem bronię. Okej.
No Boże. Dobra. Ja nic nie otwieram, tylko czekam, co tam będzie. Jest. Proszę. I... Jest. Dobra. Czekajcie, co to? Ja dopiero teraz zauważyłem, ale to chyba jest jakaś tajna baza. Tu są rakiety, które... Tak, tutaj będziemy się rozwijać. Chyba wiecie, co to słowo rozwijać. Jak ktoś nie wie, to już zaś na oczy. A my przechodzimy niepotrzebnie. Się męczyłem na nic. Za ile? Za 5000. Korea. Ja nie jestem z Korei, tylko z Polski. Urodziłem się w Polsce, nie Korei. Były inne kraje, ale nie było Polski, więc wybrałem Koreę. Koreę. I mamy Koreę. Powiem wam to, że to nie mój problem, że nie było Polski, tylko to jest już tego. No tego wiesz. Tego. Nie wiem, jak to się nazywa. Jestem za niski. Dobra. Ja będę miał zielone włosy. Nie nagram odcinka, jak farbuję, tylko nagram jak Polska. Polska. My jesteśmy na, uwaga, uwaga. Na jakim miejscu my jesteśmy? Na pierwszym! Korea rządzi! Ej. Najwięcej razy była Miliona. Filipa. Nie wiem, jak to się nazywa, ale jakoś tak. Dobra, idziemy. Idziemy na dół, może tam możemy coś kupić. Nie, nie możemy, idziemy z powrotem. A i gdzie są te rakiety? Gdzieś tu. Gdzieś tam. Jak mówię gdzieś tam, jak tam nie ma, to już mówię gdzieś tam i nie chcę mi się mówić dalej, więc no, tak mówię. Dobra. Nas stać na wszystko. Nie stać, stać. Dobra. 1250. Ja to raz ciach załatwię. Dobra. Kiedyś zrobię taki filmik, krótki on będzie, ale że krzyknę mocno, cicho, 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 głośniej, głośniej i na głośniej i temu, co wywali uszy, ten niech napisze w komentarzach. Wiecie. Ho. Ale czekajcie. Da się wyjść przez szyby. Nie no. Ta gra jest fajna. Ale że da się wyjść przez szyby? Da się przez... No pięknie. Kupię. No. Nie da się przeskoczyć. Dobra, czyli nasz schron już jest gotowy, ale tylko nie mamy okien. Gościu. Co? Myślałam, że mogę ten zabrać samolotowi. Nie mogę.
Wbijcie te chociaż 10 subów. Jak wbijecie 20 subów, to nagrywam live'a. Albo jak 10 subów, to nagrywam live'a. 20 albo 10 subów, to nagrywam live'a. Live'ika. Nie wiem, kiedy się on pojawi, ale na pewno jak wbijecie 10 albo 20 subów. Wiecie? Więc starajcie się. Dobra? Starajcie się. Możecie powoli, ale starajcie. Starajcie. A, ty wydałem to na gówno. Droga. Czyli nie jestem szczęśliwy. Ale będą jakieś wozy. Jak tu jest droga, to na pewno będą jakieś wozy. Ale czy my tym będziemy jeździć? Czy żołnierze? Wiecie. Auto. Atyw, atyw. Atyw, co to? Nie wiem. Da się kupić. Nie wiem. Ale to najbardziej mnie ciekawi. Co to? Co? Sio, si, cy. Dobra. Dobra. Obojętnie co otwieramy, żeby mieć tylko auto i pojechać do któregoś królestw i no wiecie go, załatwić. A tutaj nie wiem, chyba tu będzie. Dobra. To chyba dzisiaj zrobimy całego królestwa. Jeszcze sobie chwilę pogram. I na ten odcinek to było na tyle. Zostawiacie łapki w górę i zostawiacie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał i pa!